Bardzo jestem szczęśliwa, że znalazłam się w gronie studentów, którzy zaczęli studia na Uniwersytecie Cieszyńskim w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Ja oczywiście byłam w tej grupie. Jest w niej cała masa fantastycznych ludzi i bardzo się cieszę, że, jesteś, że jesteśmy wszyscy w kontakcie. Może nie wszyscy, ale z wiel-, w dużą grupą tych osób jestem ciągle w kontakcie. Czy to na Facebooku, czy to spotykamy się w tak zwanym realu. Parę rzeczy z mojego życia, które musicie pewnie usłyszeć, żebyśmy przeszli do tego, co robię w tej chwili. Otóż po roku spędzonym z wami zdałam do Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. Tam również pojawiło się parę osób z mojego roku cieszyńskiego, które nawet parę z nich pracuje albo przynajmniej jest w kontakcie z wszystkimi właśnie tam z Akademii. Po ukończeniu studiów, po pięciu latach studiów w Akademii, zaczęłam pracować w tejże Akademii, najpierw ucząc w pracowni linorytu, a potem w pracowni projektowania. Tak się złożyło, że <clears throat> po kilku latach zainteresowań, moich zainteresowań projektowaniem, dostałam taką możliwość, żeby wyjechać na staż, który okazał się być właściwie dwuletnim pobytem w Holandii, w Jan van Eyck Academy, Maastricht. I tam spędziłam dwa lata w towarzystwie fantastycznych ludzi, fantastycznych projektantów, młodych ludzi, ale też ludzi, którzy przyjeżdżali właściwie z całego świata po to, żeby nauczyć nas projektowania. Musimy też pamiętać, że Polska była wtedy krajem wychodzącym z komunizmu, w związku z tym uczyliśmy się całej masy rzeczy i ja zobaczyłam, jak wygląda projektowanie światowe właśnie w Maastricht. I ludzie, których tam poznałam, bardzo mocno przyczynili się do tego, jak potoczyła się moja dalsza kariera. Między innymi pod koniec tych dwóch lat w Akademii poznałam profesora Krzysztofa Lenka i on ym, zaproponował mi kontakt z ludźmi w Northern Illinois University, tej szkole, w której pracuję w tej chwili, gdzie szukano y, osoby, która poprowadziłaby zajęcia z projektowania. Zaaplikowałam o tę posadę i okazało się, że po rozmowie kwalifikacyjnej zostałam przyjęta, mimo że moja znajomość angielskiego była bardzo słaba. Niezależnie od tego zostałam przyjęta i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przyjechałam do DeKalb, Illinois, małego miasteczka niedaleko Chicago. Przyjechałam do DeKalb w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Zaczęłam uczyć w dużym stanowym uniwersytecie Northern Illinois University i Musiałam się zorganizować. Przede wszystkim przyjechałam tu z dwiema walizkami niewielkimi. No i oczywiście nie miałam tutaj nikogo ze znajomych, nie znam, nie mam żadnej rodziny w Ameryce. W związku z tym trzeba się było kompletnie zorganizować. To nie było takie proste wcale. Oczywiście trzeba było znaleźć e, mieszkanie, trzeba było kupić sobie samochód, bo w Ameryce bez samochodu nie da się oczywiście poruszać. No ale przede wszystkim trzeba było się zastanowić, jak osoba, która zna bardzo pobieżnie język, jest w stanie prowadzić zajęcia. Zaczęłam się komunikować z moimi studentami, bo na początku mojego pobytu tutaj właściwie pokazywałam im, co robić w projektowaniu, bo nie za bardzo nawet znałam podstawowe słownictwo, już nie mówiąc o słownictwie profesjonalnym. Także myślę, że na początku mojego pobytu tutaj studenci, którzy mnie pamiętają z tego czasu, przeżywali to, myślę, bardzo rozrywkowo, jak moje zajęcia wyglądały. No ale niezależnie od tego, trzeba się było postarać, trzeba było zrozumieć, jak prowadzona jest, czy jak działa szkoła, jak działa cały uniwersytet, że uniwersytet jest zupełnie inną instytucją niż Mała Akademia Sztuk Pięknych w Katowicach. Jesteśmy tylko jako Szkoła Sztuk Pięknych niewielką częścią tego uniwersytetu. No i oczywiście uczyło się również innych rzeczy. Uczyliśmy, uczyliśmy projektowania, które było również projektowaniem oczywiście europejskim, bo, bo głównie wywodzącym się z podstaw nauki projektowania w Szwajcarii czy, czy w Niemczech, ale myśmy w Akademii nie, nie, nie pamiętam, żebyśmy jakby zagłębiali się w to, skąd bierze się edukacja o projektowaniu. Także musiałam się bardzo wielu, wielu rzeczy nauczyć i to niesamowicie jakby pogłębiło moją wiedzę. Niezależnie od wszystkiego poznałam całą masę fantastycznych ludzi. Fantastycznych ludzi, którzy, których obserwowałam, uczyłam się od nich. Ludzi, których nigdy nie spotkałabym w Polsce. Uczyłam się ich zachowań, ich reakcji. To nieprawdopodobnie jakby wzbogaciło moje życie po prostu w, generalnie. Niezależnie od akademickich jakby doświadczeń, nasza szkoła, nasz, nasze małe miasto znajduje się niedaleko Chicago, ale jest ma- malutkim miasteczkiem. Wtedy, kiedy tu przyjechałam, było to miasteczko jedenastotysięczne, a sam uniwersytet miał wtedy trzydzieści tysięcy ludzi, więc no, spora dysproporcja. Jesteśmy otoczeni polami kukurydzy, jesteśmy otoczeni farmami. Widziałam, e, oglądam non-stop ludzi bardzo ciężko pracujących, e, którzy nie zawsze mają e, dostęp do edukacji, ale są fantastycznymi ludźmi, e, inteligentnymi, bardzo zainteresowanymi wszystkim, co się wokół nich dzieje i robią całą masę rzeczy, które jakby wzbogacają ich życie, ale przy okazji również wzbogacają moje życie. No więc tutaj oczywiście praca, normalne życie, ale oczywiście mam również pewne zobowiązania rodzinne i te zobowiązania rodzinne są w Polsce. Mam rodziców, których odwiedzam i odwiedzam ich często. Dzięki temu, że N I U, Northern Illinois University, dał mi niesamowite możliwości, choćby w kontekście podróży, nie tylko do Polski, ale również po właściwie całym świecie, bo podróżuję od wielu lat do różnych krajów. Ale najważniejsze są dla mnie oczywiście podróże do Polski, bo nie tylko odwiedzam wtedy moich rodziców, ale również jestem, myślę, że dość aktywna w akademickim świecie. Mam kontakt z wieloma uczelniami polskimi. Oczywiście najważniejszą pewnie jest moja alma mater, czyli Akademia Sztuk Pięknych w Katowicach. I tam też bardzo często prowadzę wykłady, warsztaty, jeśli takie mogę prowadzić. Ale również mocno związana jestem z Uniwersytetem Śląskim, z Cieszynem. W ubiegłym roku byłam tutaj na konferencji L A G. Fantastycznie się czuję w swoich starych kątach. Poza tym oczywiście jest cała masa ludzi, których znam i, i, i znałam już wcześniej, ale poznaję nowych, więc ten Cieszyn jest ciągle jakby na, na, na mapie moich podróży. Poza tym od dłuższego czasu, od kilkunastu lat już prowadzę program z moimi studentami amerykańskimi w Polsce i w związku z tym bywam tutaj w Cieszynie co jakiś czas, przywożę ich do uniwersytetu, do uniwersytetu, przywożę ich na zamek, pokazuję im to, co tutaj się w Cieszynie dzieje. A niezależnie od tego, przez kilka lat udało mi się prowadzić z pedagogami Akademii Katowickiej warsztaty w Zamku Cieszyńskim. Także mój kontakt z Cieszynem jest właściwie ciągły, co bardzo mi się podoba. Oprócz tych podróży do Polski oczywiście dzieją się podróże, tak jak powiedziałam, właściwie jeżdżę po całym świecie, odwiedzam różne kraje, które mnie fascynują. Robię to głównie w celach mojej kwerendy, mojego researchu. Zbieram sobie tam informacje. Interesuje mnie głównie litera, litera odręczna, pisana odręcznie. Także jakby zawsze jestem bardzo blisko typografii. Te przeróżnego rodzaju eventy czy, czy, czy wydarzenia w moim życiu się dzieją, a jest ich kilka co roku. Są te wszystkie wydarzenia, które sobie organizuję, one albo właśnie dzieją się w Polsce, albo gdzieś na świecie. To są czasami konferencje, to są czasami warsztaty, to czasami jestem juror, jurorką jakichś wydarzeń, jakichś konkursów. To wszystko oczywiście powoduje, że jestem no, raczej dość mocno zajętą osobą, bo nie wspomniałam jeszcze o bardzo ważnej rzeczy, mianowicie jestem od dwa tysiące czternastego roku związana bardzo ściśle z Uniwersytetem Opolskim. Od dwa tysiące piętnastego roku jestem profesorem tegoż uniwersytetu. Uczę studentów, uczę tam studentów online, no bo oczywiście wszystko dzieje się tutaj, wszystko się to musi odbywać tutaj z, w Ameryce. Także to doświadczenie, które mamy w tej chwili z powodu koronawirusa, ja jakby od dość dawna już w taki sposób, w takim trybie uczę. Ale oczywiście jestem w Polsce właściwie każde, każde wakacje czy każdy moment świąt Bożego Narodzenia przyjeżdżam do Polski. Wtedy się widzę oczywiście z moją rodziną, ale jednocześnie oczywiście rozmawiam z moimi studentami. Wtedy mam okazję zrobić korekty i po prostu spotkać się z nimi. Między wszystkimi moimi podróżami i oczywiście pracą tutaj w N I U staram się być w kontakcie z całą masą ludzi i jestem w kontakcie z całą masą ludzi. E, oczywiście nie jestem jakoś super aktywna na Facebooku, bo e, na Facebooku głównie porozumiewam się z moimi studentami, także przepraszam wszystkich, jeśli nie odpowiadam natychmiast na wasze wiadomości albo że nie lajkuję waszych, wszystkiego, co się dzieje w waszym życiu, ale naprawdę jestem, możecie sobie wyobrazić, raczej zajęta. Zawsze oczywiście otwierają się jakieś nowe możliwości i zaczyna się coś dziać takiego, co mnie pochłania. Całkiem niedawno zrobiłam plakat dla Kai Rękas, która organizuje w Chorzowie, który jest właściwie takim moim miastem w tej chwili, bo tam mam swoje mieszkanie w Polsce. Kaja Rękas organizuje spory festiwal, który nazywa się Plakat Fest. Zrobiłam dla niej plakat, który reklamuje ten festiwal. Ale oczywiście ciągle jestem z kimś w kontakcie, a to z moją koleżanką ze studiów, Teresą Frodymą w Krakowie. Tam też pokazywałam ostatnio jakieś projekty. Także ciągle coś się dzieje. Niestety nie mam jakiegoś szczególnie, nie mam po prostu czasu na robienie swoich projektów, mimo że bardzo oczywiście nad tym ubolewam i myślę, że jak tylko będę miała Jak tylko skończę uczyć tutaj w N I U, zacznę robić o wiele więcej prac, bo oczywiście między jedną uczelnią i drugą uczelnią tego czasu nie ma. Bardzo często jestem uwikływana w jakieś administracyjne prace. Jestem oczywiście szefem wydziału co jakiś czas tutaj w mojej uczelni, w Uniwersytecie Opolskim. Nie mam aż tak wielu obowiązków administracyjnych, no ale oczywiście częste rozmowy ze studentami to też zajmuje mi bardzo, bardzo dużo czasu. Z prac, które chciałabym pokazać, to po prostu kilka prac, powiedzmy sobie, z ostatnich kilku lat i, i dwie czy trzy najnowsze. Często robię projektowanie dla ludzi tutaj w Northern Illinois University, między innymi jest to nasze muzeum, w którym robię bardzo często oprawę graficzną do różnych imprez. Ostatnią taką pracą dosyć dużą to był tekst właściwie napisany do książki wydanej o profesorze Zbigniewie Pieczykolanie, moim mentorze, moim profesorze, którego byłam asystentką w akademii. I tak jak mówię, co chwila pojawia się jakiś projekt, który jeśli tylko mam chwilę czasu, natychmiast zaczynam się nim zajmować. Także myślę, że nowy rok znowu przyniesie kilka takich możliwości i e, oczywiście parę rzeczy na pewno również w Cieszynie. Bardzo chciałabym być z wami właśnie teraz tam w Cieszynie, pójść na piwo, na e, rynek, no ale oczywiście nie jest to możliwe ze względu na to, że koronawirus uniemożliwia mi przylot do Polski. Także czekam niecierpliwie na tę chwilę, żebym mogła wrócić do kraju, zobaczyć moich starszych już rodziców, spotkać się z moimi studentami w Uniwersytecie Opolskim, no i oczywiście przyjechać do Cieszyna. Całuję wszystkich bardzo mocno. Nie będę was wymieniała z imienia i nazwiska, po prostu całuję wszystkich.